Cześć, witajcie, to MC Adrian, a to jest właśnie Brawl Stars. Jak widzicie, tu jest aktualizacja, już jest teraz inne tło i w ogóle i dzisiaj jest darmowy prezent w sklepie. I właśnie z tego nagrywam odcinek. I będzie to ten właśnie odcinek. Właśnie do Rico jest skin. No zobaczycie jaki. Jeśli sami nie gracie i nie widzieliście tego, no to proszę bardzo. Rico Hat, Rico Hat. No okej. Dawać skina. Jej. I ten Rico, moi drodzy, to jest tak kiedyś właśnie podobnie wyglądał Rico dawniej. W pierwszych betach gry, w becie. Sandiego można kupić, Kruka można. Legenda jak legenda, ale patrzcie. Sandy z 700 spadł na 519, a Kruk z 700 spadł na 349. 339. Ej, to jest zniesławienie Kruka. Rozumiecie to? Jacy oszuści. Sandy przecież wcale nie jest lepszy od Kruka. Jest słabszy. Ja to krytykuję. Dobra, na razie może nie pokrytykuję, bo zaraz jakiś widz mnie pewnie skrytykuje. No na pewno znajdą się tacy, że powiedzą, że Sandy od Kruka lepszy. Widzę, tu są inni nowi ci, co to jest? Colt Korsarz. I fajne. Fajny ten Colt. Na takiej linie. No, o taki pirat. Hej. Pirat pokona miotle XD. Ja czekam na wiedźmę w Brawl Stars. Dobra. No tu nic nie mam. Już dobra. Tu widzę jakieś nowe rzeczy. Co? Rabunek prezentów? Ujujuhuhu. Właśnie tak. To nagrywamy z rabunku prezentów. To nagrywamy. Dobra. Jeśli zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i kliknijcie dzwoneczek, jeśli chcecie dostawać wiadomości o moich najnowszych odcinkach. O co tu kurde chodzi? Ktoś mi powie?
O, ktoś przechwycił ich prezent. Okej. Okej, i co? Weź coś zrób z tym prezentem. Aha. Aha. Mamy łapać prezenty. No to nie bójmy się. Atakujmy na prezenty! Prezent mi daj. A w tym prezencie komputer. <laughs> Naśmiewam się. To śmiechy moje. Trochę i świruję może. Macie rację, że mogę świrować, ale wybaczcie mi, że dopada mnie świrek, żwirek. Tak samo jak na odcinku z FNAFa, ale no przecież wiecie. Zbliżamy się. Dzisiaj jest Boże Narodzenie. Mogę to podnieść? Nie, on zaraz się chyba zresetuje. Tak, on się zresetuje. Oni go nie dostają. Dawaj to. Dawaj to! Dawaj to! Dobra, na razie wygrywamy. Ciekawy tryb, naprawdę. Ciekawy tryb, muszę przyznać. Gin. A właśnie, czemu ja gram zwykłym Rico, a nie ze skinem? Dziwne. Czemu nie gram ze skinem? Chyba o nim zapomniałem. No, I'm sorry. Że zapomniałem o tym skinie, którego na początku odcinka odebrałem, ale przynajmniej nie będziecie musieli mi pisać. Ej, gościu, zrób ten prezent. No właśnie. Jej! Wygrane! Plus 8 puchareczków, właśnie tak. Dostałem kolejny prezent świąteczny. Już mówiłem, że we FNAFie dostałem, jak oglądaliście ten odcinek, który wrzucałem kilka godzin temu. Wrzuciłem o FNAFie. Bo dzisiaj mam czas na nagrywanie, więc sami wiecie. Mam dużo czasu, nikt mnie nie goni, nie ma żadnych problemów. Nie odwalają się tu jakieś dziwaczne akcje.
Nie muszę nikogo z miotłą ganiać. Na przykład myszy po pokoju. Bo pani mi mówi, że po pokoju latają myszy. Jak ktoś kapuje, o co chodzi, to niech pisze w komentarzach. Jak ktoś kuma, o co mi chodzi. Jak ktoś kumał, o co mi chodzi z myszami i pani mi mówi, że myszy biegają. No bo mówi, że pani, że po pokoju myszy biegają. Latają myszy, że po pokoju myszy latają. Pozdro dla kumatych. Pozdro dla kumatych, moi drodzy. Jak ktoś kuma ten dowcip związany ze świętami, a jeśli ktoś kompletnie nie wie, co to znaczy i o co chodzi z latającymi myszami po pokoju, to zapraszam, niech się kogoś zapyta. Nie wiem, tam kogoś z rodziny, na pewno wie wujka, ciotkę, matkę, ojca, nie wiem tam. Kogo się wypytacie, jak czegoś nie wiecie. Ja tak się przeważnie pytam internetu. <laughs> Najczęściej. A co powiesz, jak nic nie powiesz? Właśnie tak to wygląda. Mamy bierć, ty sapyta, pyta. Pi, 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 mysza, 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 pipi robi, kurde. Weź to, weź, weź to. Stamtąd. Hello. Giniesz marnie. W piekle. Dobra, chowaj się, gościu, chowaj się! Muszę za nim chodzić. Jak go zabiją, to przynajmniej ten. To wezmę jego kryształy. Taka taktyczka. No. No! A, uciekam! Uciekam! Uciekam, uda się! To się uda! To się uda! To są święta! Nie masz prawa mnie pokonać, Grinchu jeden! No właśnie! To są klejnoty dla Mikołaja! <laughs> Na prezenty. No właśnie. Dostałem za nie prezenty. <laughs> O Boże. Co ja odwalam? Co ja odwalam? Dobra. Jeszcze teraz starcie wygram.
I mamy i 10. Star Token i Big Box. Oj, dzisiaj dzień prezentów. Poza tym po miniaturze się domyślicie, że prezenty, prezenty. I w ogóle nowe ekran wczytywania, będą nowe miniaturki, moi drodzy. Jak sami widzicie. Nowe miniaturki, nowe wszystko. Nowy Brawl Stars, można powiedzieć. Bo nowe miniaturki teraz będą przez ten czas. Bo są, teraz jest inny ekran ładowania, wiecie, miniaturki są z tego ekranu ładowania, więc no, mamy inne teraz. Nowe, inne, ładniejsze miniaturki. Ciekawe, komu się spodoba ta zmiana, a komu nie. Jestem ciekaw komentarzy. A właśnie, każda wasza lajka i każdy wasz like i każda subskrypcja to bardzo duży dla mnie prezent. Może dla was to mało, ale wiecie, jak dla mnie to dużo. Nawet nie wiecie. Hello! Dostajesz. Uciekamy, uciekamy! Ej, no dobrze Bullem tu idzie, muszę przyznać. Dobrze Bullem idzie. No gościu cwany jest. O, Jessie. Jessie bez cubów i nie strzela. Zaskoczył sprzątnie. Dobra, biorę to. Get the hell here! No! No! Nie zabił. No i gościu to wygra. Dobra, ale teraz weźmiemy tego Rico wreszcie. No dostałem skina do postaci i w ogóle nim nie gram, no. Wiecie. Dobra, dwie skrzyneczki! Dobra! Otwieramy! Kurde, już odcinek 11 minut trwa, Boże Maria. Teraz kończyć będę musiał. Otworzę wam jeszcze skrzyneczki i kończymy. Czas antenowy się skończył. Wow, dwa bonusy. Bilety. Jej, jaki lód, jaki lód. Moje pierwsze klejnoty. Jaki lucik. Ja. Dobra. To co? Trzymajcie się ciepło. No i oczywiście dzwoneczku, kliknijcie dzwoneczek przy moim kanale, jeśli chcecie zostać powiadomieni o najnowszych filmach. Lajkujcie i subskrybujcie. I trzymajcie się ciepło. No i pa pa.